Hello mordy. Dzisiaj zrobimy poradnik hydraulika, co ostatnim razem zjebałem, montując tą pompę. Otóż zjebałem to, że tutaj dałem zawór zwrotny, a tymi łączkami, złączkami, kolankami i innymi pierdołami dostawało się gdzieś powietrze do środka, do rury, a że tu jest system podciśnieniowy w studni abisyjskiej, tak więc cały czas mi się to wszystko kurwa zapowietrzało. Chyba do dzisiejszego dnia, gdzie postanowiłem ten zawór zwrotny zamontować tutaj, na początku samej rury i po niej dać wszystkie złączki. I myślę, że to będzie koniec moich problemów.